Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Dzisiaj od rana działam. Najpierw zrobiłam sobie jogę, ogarnęłam się, jeszcze bez make-upu, bo chcę posprzątać, a później sobie zrobię już taki świeżutki, piękny make-upik. I słuchajcie, pokazuję Wam blat kuchenny, bo tutaj wszystko leciało dzisiaj z blatu, cały blat dookoła mam wytarty. A teraz schylę się i wyłowię wszystko to, co mi potrzebne do mycia łazienki. Tak jest to, to i to do kibelka. Wezmę jeszcze, słuchajcie, wezmę jeszcze tą żółtą ściereczkę z Tupperware. Proszę bardzo. O, i słuchajcie, Lenor niebieski u mnie prosto z Niemiec. Chyba najpiękniej pachnący płyn do płukania. Dajcie znać, czy też bardzo go lubicie. No, dobrze, także biorę to, ręczniki papierowe, idę myć łazienkę, a tą żółtą ściereczką zaraz Wam pokażę, co zrobię. O, i tą szmatką tu będziemy czyścić. Ja nie mam sił już do tych płytek. Zobaczcie, i to one nie są brudne, one po prostu co chwilę na nich jest tyle kurzu. Dramat. No więc zetrzemy tą ściereczką, zobaczymy. Hejka. <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie, no i czy znowu tak szybko ten kurz tu będzie osiadał. No ale na bank, no przecież to są czarne płytki na wysoki połysk. Jesus. No, kochani, chyba z godzinkę mi to zajęło, ale łazieneczka czyściuteńka, proszę bardzo. Umyłam też podłogę, tutaj te czarne właśnie kafle. O, przepięknie. Umyłam grzejnik, tutaj waga stoi, bo podłogę myłam. Ten tutaj, jak to powiedzieć, szafeczkę? Tak, tą szafeczkę też umyłam, tam u góry kurze, no wszystko, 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 słuchajcie. Nawet tutaj też te ranty na szybie, bo tu też się kurz gromadzi. No mówię Wam, zmachałam się, to chyba słychać po moim głosie. Cały kaloryfer również wytarłam, bo tutaj też kurz lubi zalegać. No i tron, kibelek, jak zwał, tak zwał. Tutaj jeszcze tylko nie poukładałam. O, proszę bardzo. No, także robota wykonana. Zobaczcie, tak błyszczą teraz te kafle. One są wdzięczne, jak są czyste. <laughs> Biorę się za make-up, nie zważajcie na pędzle, nie są najczystsze, ale to nie o tym, słuchajcie. Moje stanowisko przy stole jak zawsze i słuchajcie, kończy mi się puder, ten z Wibo, już w kolejce czeka Laura Mercier, ale tutaj bardzo ciężko jest, żeby to, wiecie, wysypywało się, więc ja już pod koniec wyciągam, proszę bardzo, ten element i patrzcie, jeszcze spokojnie na jedno użycie tutaj pudru jest. Z Laura Mercier niestety nie udało mi się tego zrobić, w sensie nie udało mi się tego wyjąć, ale tam raczej wszystko nam przepięknie przez te dziurki wypadło, bo tam tych dziurek też jest więcej, więc łatwiej było się produktowi przedostać. Tutaj jest zawsze problem, czy tu, czy w pudrze Mio. Ja po prostu robię taki myk i zużywam do końca. Dobra, także ogarniamy make-up.
Myślałam, słuchajcie, że haul zrobię dla Was we vlogu, ale stwierdziłam, że tego jednak jest tyle, że poświęcę tym rzeczom osobny film, także haul nagrany. Ja będę zaraz odcinać metki i to wszystko, wiecie, porządkować. No, także życzcie mi powodzenia. Strasznie nie lubię tego robić, właśnie obcinać tych wszystkich meteczek. Jestem, kochani. Czekajcie, niech się ogarnę, bo dopiero weszłam do auta i od razu odpaliłam kamerę. I słuchajcie, dawno, ale to dawno, jak na mnie to <laughs> bardzo dawno, nie byłam w lumpeksie. Nadusia jest, jak mi tutaj ktoś drzwiami przyświeca. Nadusia jest na angielskim, więc ja stwierdziłam, że wykorzystam moment, bo to jest godzina, godzina to jest dużo, zakupy spożywcze mam ogarnięte, nic nie muszę z tych rzeczy, wiecie, załatwiać absolutnie, więc taka moja godzina to była. I stwierdziłam, że idę do second handu, pogrzebię na spokojnie, pokopię, poprzeglądam i słuchajcie, cieszę się, bo znalazłam dwie super rzeczy dla mnie. I to są takie fajne do jesiennych stylizacji. Mierzyłam też genialną kurtkę, genialną pod kątem składu, bo miała, słuchajcie, 50% wełny i 50% wiskozy w składzie, ale bardzo brzydko leżała i przypuszczam, że dlatego tam została, bo nieciekawy fason, ale skład był fenomenalny. Niemniej cieszę się, słuchajcie, z tych łupów i myślę, że dzisiaj ja nie będę Wam tego pokazywać, tylko pokażę Wam to przy okazji, jak ja już to wypiorę, wyprasuję tak jak należy. No, a tymczasem, słuchajcie, pędzę po Nadusie. Mam 20 minut, więc przypuszczam, że z 5 minut zajmie mi droga.
Troszkę Was przybliżę i pokażę Wam, że u nas na budowie dzisiaj bardzo dużo się dzieje. Przyjechała firma Adre Tech robić odwierty do pomp ciepła, także nie przeszkadza im, że domek jest na razie w takim stanie, no bo generalnie wiecie, wszystko nam się przesunęło w czasie i tak firma troszkę czekała, ale teraz już mogą zacząć działać, więc działają, proszę bardzo.
No i właśnie, tym samym zdradziłam Wam, jakie ogrzewanie w domu będziemy mieli, czyli właśnie pompy ciepła gruntowe. Jeżeli jesteście bardziej tym tematem zainteresowani, nie wiem, chcecie wiedzieć więcej, chcecie wiedzieć, dlaczego akurat na przykład ta firma, nie inna, no to koniecznie zostawiajcie takie pytania pod spodem, bo jeżeli Was to nie będzie interesowało, to ja się po prostu nie będę, wiecie, rozwijać na ten temat. Tutaj idę, bo Nadusia na mnie czekała w autku, nie chciała iść po błotku patrzeć. No, także zostawiajcie pytania i ja będę, ja bądź Olek, <laughs> rozwiewać Wasze wątpliwości, ale fajnie, już się zaczął kolejny krok. Jestem w domku, znowu ta fajna godzina, czyli 18 i zobaczcie, jak pięknie wlewa się słońce
Do naszego mieszkanka. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, Nadusia namówiła mnie jednak na Lidla, bo chciała bułeczki, więc w tym Lidlu wzięłam również kilka 7 Daysów, jakby Olek na pole potrzebował. Właśnie wzięłam bułki i tak wzięłam ich więcej, bo pomyślałam, słuchajcie, że zrobię coś fajnego na kolację. Zaraz Wam powiem. 7 Daysy ciąg dalszy. Wzięłam bananki i spakowałam sobie do reklamóweczki, bo nie wzięłam żadnego koszyka, nic i po prostu miałam ostatecznie tyle tych rzeczy, że wszystko by mi wypadło. Także bananki. Wzięłam, słuchajcie, dynię. Była ostatnia Hokkaido, zawsze zapominam. I tak pomyślałam, że nie, no znowu po prostu machnę krem z dyni, bo ostatnio tak mi smakował, że szok. I przy kasie wzięłam też Olkowi, bo ja nie lubię kawy, jak wiecie. Takie coś ze Starbucksa, nie wiem, było chyba po 6 zł, przecenione z niecałych 8. Nie wiem, niech sobie przetestuję. No i całe, słuchajcie, szalone zakupy. I ja, moi drodzy, teraz muszę przede wszystkim wypakować zmywarkę. Tak. I nastawię, słuchajcie, jajka. Mam oczywiście wiejskie, pyszne jajka od babci i dziadka. I słuchajcie, nastawię tak, bo ja wiem, 4. Myślę, że 4 będą ok. 4 jajeczka. Ugotuję je na twardo. I do tych kajzerek właśnie ja zrobię pastę jajeczną. Także może jak się one ugotują, to ja po prostu pokażę Wam, jak ją robię. Jest przepis w Thermomixie. Można sobie wykonać ją w Thermomixie, ale tak naprawdę nie chce mi się nigdy brudzić sprzętu całego, żeby to zrobić. Ja to widelcem raz, dwa, słuchajcie, w miseczce ogarniam. I dzisiaj mam ochotę na taką czystą, zwykłą pastę jajeczną bez żadnych dodatków. W sensie bez szczypiorku, bez koperku, bez szyneczki, bez niczego absolutnie. Same jajka. I fajnie jest, ja uwielbiam, słuchajcie, świeże pieczywo, taka pasta jajeczna sama, totalnie, taka jak Wam dzisiaj pokażę. I na to na przykład pomidor świeży. O matko, jakie to jest dobre. Więc tak, można dać oczywiście wędlinkę sobie jeszcze pod to. Mega, mega dużo, bardzo dużo oczywiście tutaj zależy od Was, co lubicie, jako jeszcze właśnie taki dodatek do tej kanapki sobie dać. No i fajna sprawa, ponieważ dzisiaj zrobicie, jutro też macie pyszną pastę jajeczną na śniadanko czy na kolację. Dobrze, ja ogarniam, słuchajcie, tą zmywarkę.
Right now I'm standing in a corner. I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you It must be in the way you move. Just
W ogóle mówiłam Wam, że wyjmę zmywarkę, a chyba nie było u nas wody i <laughs> ja ją otworzyłam, a tam pełno wody stało, więc musiałam ją po prostu jakby reaktywować i ona sobie jeszcze domywa naczynka, także tutaj słuchajcie, z robotą, że tak powiem, stanęłam, ale ogarnęłam się w tym czasie, o jak możecie zauważyć i widzieliście pewnie, jak przygotowywałam pastę, ja już w szlafroku, wymyta, w piżamie, ale serio, jak nie muszę już nigdzie wychodzić wieczorem, to po prostu wolę się szybciej umyć sobie, zrobić taki fajny, przyjemny, ciepły prysznic i już. I pasta, no widzieliście, naprawdę nic spektakularnego, 4 jajka, majonezu po prostu wyjęłam tyle, ile miałam w słoiku, bo to już była końcówka, ale tak powiedzmy, no dwie czubate łyżki, do tego łyżeczka musztardy, jakiejkolwiek, akurat ja miałam miodową, ale czy sarepska, czy jakakolwiek będzie super, sól, pieprz i mamy pastę. I tak jak mówię, możecie ją wzbogacić tutaj o szczypiorek, o koperek, możecie też zmiksować jakąś wędlinę, to jest też super właśnie opcja, jeżeli macie taką wędlinę, którą trzeba już zjeść, no to po prostu razem z tymi jajkami ją przemieszacie i też jest przepyszne. W Thermomixie też jest chyba przepis właśnie na taką pastę z wędliny i z jajek. Tuńczyk, makrela, naprawdę tutaj pasuje ogrom, ogrom rzeczy, ale mówię, no dzisiaj miałam ochotę na taką, więc przełożyłam już sobie do tego szklanego pojemnika z Ikea, który uwielbiam, no ale właśnie ono jest, widzicie, za duże. Jak będę w Ikea, muszę sobie popatrzeć też na mniejsze, bo do tego typu rzeczy, jak na przykład ta pasta, no nie potrzeba mi aż tak wielkich, więc zobaczymy, może uda się nabyć. No i tak, moi drodzy, będziemy sobie kończyć tym akcentem tego vloga. Ja Wam pięknie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.
you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old.